Siemaneczko, witam was w kolejnej odsłonie Earn to Die dwa tysiące dwanaście Part dwa. Tak, lecimy z tą gierką. Jest to kontynuacja właśnie Earn to Die dwa tysiące dwanaście, czyli druga część. Co tu się wydarzyło, dobrze pamiętamy?
All survivors. Exodus Military Base speaking. Proceed to Airfield B thirteen for an emergency evacuation. Hurry! We'll hold back as long as we can. Whatever it takes, I'll find it.
No dobra. Jesteśmy tutaj. Te trzy lokacje przeszliśmy wcześniej, więc my musimy teraz trzy kolejne przejść pewnie w tym momencie. Mamy tutaj jakąś straż. Hmm. Mamy zero kasy. No i mamy tutaj upgrade'ik właśnie do następnych dwóch rzeczy, pojazdów. Więc też nam będzie tutaj pokazywać, jak to mamy jechać. Standard. Dobra, więc też nie będzie aż tak źle. Myślę, że tutaj będzie jeszcze szybciej niż w wcześniejszej części. No ale może, może tutaj będzie też inaczej. Ja na to mówię, że to jest symulator po prostu od malucha do Passata. Więc no prawie to się wszystko zgadza. Tutaj jak widzimy, się rzuci na nas jakiś paździoch. Więc my tutaj musimy sobie teraz wszystko ładnie zboostować. No i lecimy. No mamy tutaj troszeczkę cięższą artylerię niż normalnie jakieś sportowe bryki. Więc no jedziemy, jedziemy do miasta. Więc no trzeba tam dojechać w końcu. Zobaczyć, co to będzie. Troszeczkę dalej dojechaliśmy, więc zawsze to większa kasa. osiemset, więc możemy sobie kupić w końcu lepszy silnik siedem i pół. Plus do tego lepszą, lepszy zbiornik paliwa, który jest bardziej wytrzymały. Trochę więcej nam tutaj da właśnie paliwka. Dobra, więc my tutaj kawałek dalej zaś pojedziemy, pewnie. No, jak dobrze wiemy, tutaj te zombie są naprawdę upier... nie powiem jakie, te, które się tak łapią. Amazing jeszcze, pięknie tutaj walnęliśmy. Więc jeszcze tutaj tak przejedziemy. Tocz się jak najdalej. Dobra, tutaj już będziemy musieli stanąć. No to tysiąc dwieście zarobiliśmy. Pięknie. No, skrzynia pięciobiegowa. No i tyle w tym momencie. Czwarty dzień. Trzeba tutaj przejechać jak najwięcej.
Przeskoczyć też. Tak, super B. Pięknie tutaj włoiliśmy się. No, sąsiedzi nas łapią jak zwykle. Paździochy. Dobra, mamy. Przejechaliśmy ten kawałek. Więc teraz też będzie troszeczkę kawałek dalej niż wcześniej. To nawet nie pokazuje nam zbytnio, że przejechaliśmy kawałek dalej. Ale właśnie to musimy zrobić. Plus tutaj dołożyć sobie troszeczkę zbiornika lepszego. Teraz możemy ich nadziewać tutaj. Więc też będziemy tak, tak robić. Dobra, tutaj jakiś paździoch się chce złapać na gapę i się nie złapał. No, tędy. Dobra, przejechaliśmy jeszcze więcej. Pięknie, tysiąc pięćset. Więc co będzie dalej? Eee, lepsze oponki by się przydały, tak? No to próbujemy, próbujemy. Na razie nie będę tutaj ulepszać do fulla. Ładnie. Tutaj się ładnie wbijamy. Na dwóch kołach. Non stop praktycznie możemy jechać. Tu walnęliśmy pięknie. Tu przejechaliśmy dalej. Jeszcze kawaluntek. Jeszcze, jeszcze. No i tutaj nam zabrakło paliwka. Zabrakło. Dobrze, możemy tutaj sobie wziąć lepszy silnik na osiem litrów. No i próbujemy. Siódmy dzień. Im więcej dni, tym gorzej dla nas. No wiadomo, im szybciej przejedziemy, tym lepiej będziemy mieć. Ale musimy tutaj też właśnie patrzeć na to, że trzeba ekonomię troszeczkę tutaj zastosować. Czyli najpierw silnik, później zbiornik i tym podobne. Już i tak mamy troszeczkę ulepszone bryki. Cięższa artyleria, pięknie, amazing.
Ale tutaj wjechałem im na twarz. Jeszcze dojeżdżamy. No i by było. dwa tysiące prawie zarobiliśmy. Więc myślę, że możemy teraz to wydać tutaj na troszeczkę boosta. Lepszy po prostu boościk. Więc też będzie dla nas lepiej, jak będziemy właśnie tak później to boostować. Więc jak ładnie tak wejdziemy w jakiś e, tutaj skocznie. No tak jak teraz. Będziemy mogli właśnie tak przelecieć ładnie. No ten paździoch tam z tyłu to naprawdę on się uparł już na tym kole. No ale przejechaliśmy kawałek dalej zaś. Zaś. E, lepsze jeszcze koła. No i boosta. Możemy tutaj wziąć. E, chociażby jednego. Wow, excellent. E, no nie powiem, no. Bardzo fajnie, jeżeli tak przeskakujemy, co nie? Wow. Taki boostem to naprawdę dużo możemy zrobić. No, tutaj przejechaliśmy kawałek jeszcze dalej. No, ponad dwa tysiące sześćset zarobiliśmy. Więc tutaj prawie na fulla. Tutaj to dziesiąty dzień. Do którego dnia będziemy musieli sobie tutaj poradzić tą jedną machiną, nie wiem. Ale coraz dalej, coraz dalej dojeżdżamy. Nie wiem, czy to wina jest po prostu naszych opon teraz. Pięknie. Dobra, lecimy. Wow, wow, wow. Ale są. Pięknie.
No i tutaj dojechaliśmy. Teraz będzie prawie trzy tysiące, no trzy dwieście, pięknie. No i teraz sześcio, yy, no, sześciobiegowa skrzynia. No próbujemy, próbujemy. Jeszcze większy speed, już na samym początku. Nawet się nie da tego kontrolować zbytnio. Tutaj jakiś tam paździoch chciał się nas szczepić. Dobra, mamy tak. Ładny buścik poszedł. No więcej tych paździochów nie mogło się czepić. No ładnie, ładnie taki wyskok. Mogliśmy przejechać to. A prawie. No kawałek, kawałek. No prawie walnęliśmy. E, cztery tysiące. Więc myślę, że działko możemy w końcu tutaj na fulla nawet zrobić. No i zostały nam tylko do zrobienia dwie rzeczy. Dobra. Tak. Ładnie tu przeskakujemy. Ładnie, ładnie, naprawdę ładnie lecimy. Pięknie to. Wow. Amazing cały czas. No, przelecieliśmy ten kawałek. No, jesteśmy teraz przy drugim pojeździe. Nawet nie musieliśmy aż tak zbytnio długo robić. trzynaście dni. Więc teraz mamy nowy pojazd odblokowany. sześć tysięcy zarobione, więc lecimy w paliwko. Bierzemy właśnie teraz tira. No i mamy tutaj excellent pięknie od razu. Dobrze, będziemy tak tutaj robić, żeby było jak najwięcej właśnie zgonów.
Dobra, tak. Wow. No i do tego momentu dojechaliśmy czternaście tysięcy. Więc dwunastolitrowy silnik. Do tego lepszy bak. No i próbujemy, próbujemy więcej tutaj zrobić. Dobra, tutaj sąsiad chciał się rzucić dla nas. Ale mu coś nie wyszło. Nie złapał się. Dobrze. Ładnie tutaj przechodzimy. Ładnie. O, tutaj ogra mamy. Pięknie załatwiony. Przejdziemy, będzie lepszy. Lepszy zaś moment. Dobrze, przejechaliśmy szesnaście tysięcy. No, coraz więcej. Tutaj te reklamy denerwują. Mm. Dobra, więc zmieniamy tutaj skrzynię na trzynaście. Yy, na skrzynię biegów trzynaście. Yy, no, trzynaście biegów. Drama. Trzynastobiegowa skrzynia miało tak być. <laughs> No ale nie wszystko da się powiedzieć w pewnym momencie. No człowiek się zatnie i będzie troszeczkę lipa. Ale też ta skrzynia dużo nam tutaj da. Bo możemy troszeczkę tutaj ulepszyć przejazd. A też może nam pogorszyć, pamiętajcie. Dobrze, no daleko nie jest. Dobra. osiemnaście tysięcy. Zawsze ten kawałek dalej pojechaliśmy. E, dobra, musimy tutaj takie coś zrobić. Plus do tego troszeczkę większy bak. Bo ten spychacz się przyda. No, super B. Dobra, mamy. No, tutaj przechodzimy. Amazing po prostu.
Dobra. Ogra tutaj załatwiliśmy. dwadzieścia dwa tysiące na lepsze koła. Starczy hajsiwa i na dwa upgrade'y właśnie tutaj naszego pojazdu. Dwa upgrade'y bardziej ten naszego paliwka, zbiornika. Dobrze, spróbujmy tutaj to przejechać normalnie. Excellent. Wow. Dobra, mamy tak. Tutaj paździoch się musiał rzucić. Aż dwóch paździochów. Dobra. Ładnie przejechane. No i straciliśmy paliwo już trzydzieści tysięcy. Myślę, że właśnie weźmiemy sobie tutaj w engine dodatkowy buścik, który nam tutaj pomoże. Ale w czym? Zobaczymy. Dobra, taki mały boost tutaj zrobiłem, nie w tym miejscu, gdzie powinienem. No, ale zawsze to jest jakiś boościk. Nie mam już więcej. Szkoda. No, ale musimy przejechać właśnie do następnego, po, powyżej naszego tutaj właśnie punktu. Chociażby kawałek właśnie. Zawsze to są jakieś dodatkowe kwoty. Dobra, lepsze opony takie z kolczatką. Będziemy troszeczkę lepiej się trzymać drogi. Dobra. No nie powiem, fajnie tutaj się jedzie. Amazing. Wow. Oni tutaj się naprawdę na mnie rzucają ostro. Tu dwóch kolejnych.
No i straciliśmy troszeczkę paliwa, ale trzydzieści pięć tysięcy zarobiliśmy. E, czy możemy coś tutaj wykorzystać? Pełny, pełno zatankowane. Do pełna. Czy do pełna? Do tego, co może mieć, co nie? Dobra, lecimy tak. Tu spróbujemy po prostu wykorzystać naszą szybkość bez właśnie dodatkowych tutaj feature'ów. No ładnie, ładnie, ładnie wchodzimy. No pięknie tutaj dostał headshota. Ale ładnie tutaj wchodzimy. Dobra, możemy w końcu lepszy tutaj silnik wziąć. szesnastolitrowy aż, no nie powiem. Troszeczkę będzie palić. Ale może będzie jeszcze szybszy niż ustawa to przewiduje. Wow. Z tym silnikiem to naprawdę będziemy mogli tutaj zawojować świat. Dobra, skończył nam się boost. Dajemy, dajemy radę. No i jeszcze kawałeczek. Jeszcze kawałeczek byśmy byli na miejscu. Mm, dobrze. Więc tak, ja sobie tutaj wezmę tego rifla. No i tym riflem musimy tutaj załatwić wszystko. Pięknie, lecimy. No ładne, ładne strzały. Dobra, tak. Ale go zjechałem.
No pięknie. No minimalnie, abyśmy dojechali do końca. Hmm, czy tutaj skrzynię? No trzeba by było na osiemnastobiegową wymienić, więc y, próbujemy właśnie tą skrzynią. Bo już wszystko mamy prawie na fulla. No tutaj ładnie nam poszło. Pominąłem nawet tego ogra tam. Pięknie. Jeszcze aby tak się nie rzucali do mnie, to by było dobrze. No ale te paździochy po prostu one się uparły, żeby zarąbać mi auto. Dobra, dojechaliśmy po ostatnią tutaj machinę. No i mamy sześćdziesiąt dziewięć, więc no, powiem wam tak szczerze. Myślę, że to zrobimy dopiero w następnym odcineczku, żeby zachować po prostu harmonogram nagrań, więc to tyle. Trzymajcie się, nie zapomnijcie o łapeczce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Widzimy się już w następnym odcineczku. Hejos!